Cześć, cześć wszystkim. E, Dzisiaj właśnie z- e, zamontowaliśmy e, multisplita. E, Dwie wewnętrzne są to zadania takie modele. E, Dwudziestki, po dwukilowatowe urządzenia. Tutaj są bardzo małe takie pomieszczonka. I tak jak zawsze wcześniej zamont- z-, wkuliśmy instalację. Tutaj jeszcze panowie od szpachlowania do końca tego nie dokończyli. Ale tak to mniej więcej wygląda. Jeszcze Wam pokażę jednostkę zewnętrzną. Urządzenie chodzi, pracuje. A tak to wygląda tutaj na zewnątrz, podłączenia wszystkie. Także ona tutaj pracuje. Zapraszam do kontaktu i do realizacji nowych, e, inwestycji. Do usłyszenia.